Jechaliśmy jako, no nie wiem, jako desant jakiś. Mieliśmy tylko w plecach swoich rzeczy, e, trochę drobnych <laughs> na wydatki. To ja czułem się jak święty Dominik, kiedy rozsyłał braci po dwóch. Jakby wewnątrz odczuwałem wielką chęć być w tej przygodzie Bożej, żeby w dwójce jeszcze z innym bratem, i był to brat Jakub Gonciarz, z którym pierwsze pięć lat tutaj w dwójce posługiwaliśmy. Zaczęliśmy taką niesamowitą przygodę, którą bym nazwał, to jest takie dla mnie zaufanie zakonu, ale też zaufanie świętego Dominika.
Podstawowe zadanie, jakie zostało nam przedstawione przez arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, który nas zaprosił do Lwowa, to było duszpasterstwo wśród studentów i młodzieży.
Воїни добра.
Dziękujemy za dopomogę. I tak już co tydzień przez sześć lat spotykamy się regularnie w naszym duszpasterstwie.
Духу Святий, прийди, Духу Святий, прийди, Духу Святий, прийди, Духу Святий, прийди. Хай віра воскресне, надія воскресне.
Tu jest za mną dominikański kościół, dominikański klasztor, ale my niestety na, nie możemy tu posługiwać na razie. Możliwe kiedyś Pan Bóg zechce, że tu wrócimy. My jesteśmy w kościele Matki Bożej Gromnicznej. Jest to świątynia, w której posługujemy my Dominikanie od sześciu lat. Codziennie tu jest odprawiana msza święta i rzymskokatolicka, i grekokatolicka. Mamy tutaj, można by tak powiedzieć, łaciński kącik. Na co dzień odprawiamy tutaj mszę świętą. Tu jest ambona, z której się czytają czytanie, głosimy Ewangelię, a potem przechodzimy tu na drugą część. Właśnie tu jest mszal, kielich i się odprawia <laughs> prawie że trydencką. Z Jakubem jestem od sześciu lat w Lwowie. Nie znałem go wcześniej, tylko widywałem go jeden czy drugi raz. Kojarzył mi się z bratem w czerwonym polarku, uśmiechniętym zębami do przodu.
Mam szczęście szósty rok już mieszkać i pra- współpracować razem z Mikołajem.
Jest bardzo ludzki i praktyczny, ponieważ kiedy na początku przyjechaliśmy, myśmy głosili w większości ukraińskim językiem, on się uczył tego ukraińskiego, ja głosiłem, ale całe zaplecze ludzkie, całe utrzymywanie też nasze było na jego logistyce, czyli jest to, tak bym powiedział, człowiek na swoim miejscu.
Potrafi wokół siebie gromadzić ludzi i to, myślę, było głównym powodem tego, że od samego początku nasze duszpasterstwo mogło zaistnieć i rozwijało się przez te ostatnie lata.
Pan Bóg nas wrobił. Pewnie gdyby nam powiedzieli, że będziemy posługiwać tak długo w świątyni, z, gdzie jesteśmy, no nie jesteśmy gospodarzami, jesteśmy, można powiedzieć, arendatorami, że możliwe, że nie zgodzilibyśmy się. Jest lekko głosić, kiedy masz swój kościół, ale kiedy nie masz swojego kościołu, ale masz możliwość głosić w świątyni, no to jest prawdziwa sytuacja, w której można powiedzieć, o co chodzi. Czy chodzi o to, żeby gromadzić materialne jakieś rzeczy i być właścicielem i czuć się bezpiecznie? Czy wykorzystać każdą sytuację na to, żeby głosić dobrą nowinę?
Człowiek sprawiedliwy niczego nie potrzebuje się lękać, albowiem całe stworzenie jest do jego usług. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spłoniesz, albowiem ja jestem Pan Twój Bóg.
Pierwszy raz tutaj w Czortkowie jeszcze przyjechałem jako brat, kleryk na, na praktyki letnie. Przyjechałem nocą, tu przyszedłem do tego kościoła, był zamknięty, usiadłem sobie pod, <laughs> pod drzwiami i czekałem, kiedy kościół się otworzy. Tak była moja pierwsza, pierwsza znajomość z tym, z tym miejscem, ale kościół mi się od razu spodobał i pomyślałem, że no może kiedyś tu będę pracował.
Parafia jak na warunki ukraińskie jest dość duża. W tym roku już miałem jeden ślub. Chrztów mamy, no nie wiem, może z pięciu tak na rok. Do pierwszej komunii w tym roku było pięciu dzieci też. No, może trochę więcej pogrzebów, ale też nie tak dużo.
Kiedy w dwa tysiące czternastym roku wyjeżdżałem z Czortkowa, po tym jak trzy lata byłem tutaj proboszczem i przełożonym naszej dominikańskiej wspólnoty, to ten budynek, jaki jest za mną, wciąż jeszcze nie należał do nas, czyli do Dominikanów. Tym budynkiem jest klasztor, stary klasztor dominikański, gdzie nasi bracia żyli do czasów drugiej wojny światowej. Później, jak wiemy, przyszły wydarzenia wojenne, też dramatyczny rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy, kiedy Sowieci zamordowali, my dziś mówimy śmiercią męczeńską, zginęli nasi bracia dominikanie, część z nich została zamordowanych nad brzegami rzeki Seret, na obrzeżach miasta Czortkowa, a czwórka zginęła w murach klasztoru.
Magnificat anima mea Dominum.
Od lat dziewięćdziesiątych, kiedy został otwarty kościół, udostępniony wiernym, zaczęliśmy się jako dominikanie starać o zwrot naszego klasztoru. Przez wiele lat to się nie udawało z różnych względów. Władze nie chciały nam tego klasztoru zwrócić, argumentując, że jest tu działająca fabryka szwejna, gdzie ludzie pracują, gdzie mają miejsca pracy. De facto ta fabryka już od wielu, wielu lat nie pracowała. Zwrócono klasztor w dwa tysiące piętnastym roku.
Magnificat anima mea Dominum.
Czeka nas ogromna praca, bo budynek jest w dość kiepskiej kondycji, będzie wymagał wielu remontów, ale na pewno warto. Warto z tego powodu, że to miejsce powinno służyć zarówno nam, Dominikanom, żebyśmy mogli wreszcie mieszkać obok swojego kościoła, w swoim klasztorze. Miejsce, które też, mam nadzieję, będzie mogło służyć dla społeczności lokalnej, nie tylko dla rzymskich katolików, którymi jesteśmy, ale również dla licznej wspólnoty grekokatolickiej tego miasta, prawosławnych, protestantów, wszystkich, którzy, którzy są z Czortkowem związani.
Siostra Maria Dominikanka.
Siostra Marzena.
Siostra Marcelina.
Jak przyjechałam tutaj, to doświadczyłam y, czegoś takiego, że wojna jest daleko tak naprawdę, chociaż skutki tej wojny są y, bardzo obecne. Że ta prostota ludzi, taka, y, taka ich życzliwość wobec nas jako Polek, jako sióstr, y, taka wdzięczność powoduje, że człowiek nie może inaczej.
Dla ludzi sama świadomość, że siostry są, że siostry nie wystraszyły się i nie wyjechały, to jest bardzo dużo.
Po czterech latach może, mogę powiedzieć, że to był czas y, trudny, ale owocny. Zobaczyć, że jeszcze w taki sposób ludzie żyją i, i sobie radzą, to, to nie wierzyłam.
Nie podejrzewałam siebie, że idąc do klasztoru mając lat szesnaście, będę mamą tylu dzieci? Od pięciu do osiemdziesięciu? Bardzo ciekawe i dobre doświadczenie.
Ten dom był pobudowany w pięćdziesiątych bodajże latach, później koniec dziewięćdziesiątych przez sióstr Hiszpanek z Kijów, w Kijowie teraz pracują, został jeszcze dobudowany piętro. Udało się zdobyć pieniądze od niemieckich fundacji Renovabis i Kindermissionwerk. I w trzynastym roku tak już weszliśmy do środka i zaczęliśmy zmienić ściany, tynkować i otwarty został centrum w grudniu, szesnastego grudnia piętnastego roku.
Ojciec Michał jest rzeczywiście tutaj nie tylko przełożonym, on rzeczywiście jest tutaj człowiekiem, którego można porównać do silnika. On jest motorem, prawda, całej działalności.
Taki pomysł mieliśmy na samym początku, żeby to parter był takim miejscem spotkania. Mamy dużo prawosławnych, mamy niewierzących osób, często takich różnych i oni się boją nawet, dużo osób w Fastowie mówi, że się boją przestąpić próg kościoła, bo dla nich to jest takie, takie trudne. Więc trzeba było e, jakieś taką odpowiedzią na to jest właśnie ten parter. No więc mamy kuchnię, pieczemy takie bagietki, mm, chleby. My sami, sami zrobiliśmy to menu. A czy to wszystko to, co lubimy? Brakowało nam miejsca i jedzenia, które lubimy. Nie to, że lubimy fast foody, ale na przykład my wiemy, że nasze kotlety to jest stuprocentowa cielęcina i zero różnych rzeczy. W burgerach nie ma tłuszczu, smaży się wszystko na grillu, więc to jest fajne jedzenie. Miejsce to zawsze ludzie. I tak się stało, jakoś tak Pan Bóg poprowadził, że byłem duszpasterzem e, e, akademickim w Kijowie w instytucie dwa tysiące trzeci dwa tysiące czwarty rok. I wszyscy teraz, kto tam, Luba, która odpowiada za szkołę, e, Katia, która odpowiada za przedszkole, e, pracownicy, którzy tam zostali i większość z tych studentów jakoś przywędrowały tutaj. Chyba to jest miejsce najbardziej lubiane. Привет, Zach. Навіки слава, Ania. Mamy w przedszkolu około czterdzieści. Najczęściej to są dzieci, które są z trudnych rodzin, ale też dobieramy dzieci z miasta odpłatnie. Więc to daje możliwość też jakiejkolwiek formy utrzymania. To jest miejsce, gdzie się przywozi dzieci z śmietnika. To lekarz nie chce za bardzo przyjmować, bo są dzieci, no, musimy je umyć, przebrać, to właśnie w tym miejscu, a później może z nimi się spotkać lekarz. O, jest, super!
І що? Скільки витримає? Що ви кажете? Значить, мене витримає. Йолки-палки. Bomba. Znaczy, to jest dla rehabilitacji dzieci, żeby próbować chodzić. Nie? To jest taki sprzęt alpinistyczny, <laughs> prawidłowy, ale no, cieszymy się z tego, że dzieci będą mogli korzystać z tego sprzętu. O, zaraz, tu jest grota solna. Cała podłoga jest wysypana solą. Dzieci wchodzą sobie tutaj i w tej muszą przebywać pół godziny. Tu się rozpyla pięćdziesiąt gram soli. Efekt, ponoć tak się mówi, że efekt taki jak nad morzem. To jest dla dzieci autystów. To jest pokój do masażów. Pokój psychologa. A tu będzie cała nasza hidroterapia. Tam oczywiście będzie kotłownia. E, kończymy tutaj placek nasz. Tu jest właśnie Matka Boża też. To po prostu był taki wagon na kółkach. To będzie prysznice, szatnia do tego boiska. Trawa przyjechała, fajna włoska trawa. To będzie do tenisa.
Nikt nie mógł sobie wyobrazić, że Centrum Świętego Marcina, że on będzie miał taki, takie wielkie oddziaływanie na ludzi. Nikt z nas nie myślał, że on może być tak piękny, tak wielofunkcyjny. Nikt nas nie myślał, że on potrafi tylu ludziom przynieść i pomoc, i zarobek, i być formą ewangelizacji takiej właśnie bardzo konkretnej, wymiernej. W tym, że poświęca się tu czas bliźniemu, pracując z dziećmi, pracując z osobami niepełnosprawnymi.
To jest e, szkoła językowa. Z Królestwo Ojca Pawła. On prowadzi w większości język polski. Nie myśleliśmy, że będziemy mieli tyle chętnych. Zaczynało ze sto dwadzieścia, sto dwadzieścia osób na język polski. Zajęcia są cztery czy pięć razy w tygodniu, więc to też daje jakąś formę dochodu.
Ojciec Jan tu już jest sporo czasu od dwa tysiące czwartego roku. Jest po pierwsze kaplanem już z pewnym doświadczeniem, kaplanem, który tu poświęcił sporo lat swojego życia i całe to piękno, które tu widać wokół kościoła i zresztą sam kościół, remonty w kościele, w dużej mierze zawdzięczamy jego pracy i yy, jego ofiarności.
Dajcie spokój, żeby tego to światło, światła dziennego nie ujrzało.
Ja robię to wszystko, co trzeba. Każda praca, która wymaga zrobienia, no to, to ją robię. Takie ogłoszenia parafialne.
Marzenie musi, musi być usłyszane jakoś, tak? I, i musi być wypowiedziane, bo wtedy Pan Bóg jakoś też na serio nas bierze. Teraz marzę trochę o, o, o...
Znajdujemy się na terytorium Ławry Kijowsko-Pieczerskiej. To jest coś takiego jak Jasna Góra dla Polaków. To jest serce duchowe nie tylko prawosławia na Ukrainie, ale słowiańskiego prawosławia. Stąd rozpoczyna się chrystianizacja Rusi. Jest to naprawdę miejsce przesycone modlitwą i duchowością.
Święty Dominik miał tą odwagę patrzenia na Kościół i posyłał we wszystkie ważne miejsca Europy. I takim miejscem bez wątpienia był też Kijów. I Jacek, nazywany apostołem Słowian, on nie przyniósł tutaj wiary, bo wiara już była obecna sto pięćdziesiąt lat, ale przyniósł to umocnienie, formowanie ludzi na nowo.
Того часу Ісус розповів фарисеям і книжникам ось таку притчу, кажучи. Nasza działalność ma takie trzy wymiary ekumeniczne. Po pierwsze, nasz instytut otwarty jest dla wszystkich wyznań. To nie jest tylko instytut dla katolików, choć jest instytutem katolickim i zawsze to mówimy naszym studentom, że teologia będzie przedstawiana z punktu widzenia katolickiego, natomiast jest otwarty dla wszystkich. Mamy studentów wyznania prawosławnego, grekokatolików, protestantów, muzułmanów i oczywiście sporą część ludzi niewierzących, którzy jeszcze poszukują swojej drogi duchowej.
Nasza studentka, piąty, piąty, piąty rok i praca z, z bakalaureat, uzyskania stopnia bakalaureatu z teologii.
Ну, когда был студентом в Италии, доминиканцем, изучал.
Drugi wymiar jest związany z naszą działalnością intelektualną.
Nasze książki można spotkać także w Rosji, na Białorusi, na Litwie, w Estonii, czy w ogóle w tych krajach, gdzie, gdzie ludzie posługują się językiem rosyjskim. Dewizą naszą jest, żeby, żeby ta wiara była w jakiś sposób rozumna, żeby, żeby nie ograniczać się tylko do, do emocji, do jakichś, do, do, do przeżyć, tylko żeby właśnie pokazać, że, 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 że wiara też jest, jest takim świadomym, dobrowolnym wyborem człowieka.
Господи, отверзи уста мои, уста мои возвестят хвалу Твою. Мы народ Господень и овцы, паствы Его. Придите, поклонимся Ему. Аллилуйя.
W konwencie kijowskim znajduje się ośmiu braci, e, pięciu Polaków, dwóch Ukraińców i jeden Francuz.
To jest Bob, najmniejszy mieszkaniec tego klasztoru.
Jest jeszcze e, trzeci wymiar ekumenizmu związany z przyjaźnią.
Dwa lata temu Dominikanie byli na Majdanie, uczestniczyli jak mogli. Ja osobiście tu przychodziłem, ojcowie i inni też, czas od czasu, żeby coś pomóc, coś przynieść do jedzenia. Rozdawaliśmy różańce, rozdawaliśmy jakieś obrazki przez cały czas. Tu to wszystko było wieszane różańcami w tamtym czasie. Obecność Kościoła na Majdanie była bardzo ważna. Uważam, że to była rewolucja unikalna pod tym względem, że to była chyba jedyna taka rewolucja na świecie, tak bardzo chrześcijańska. W przedostatnim dniu pamiętam scena, która była od tam, za, tą, za tym pomnikiem. To na scenie zawsze byli politycy, a kiedy zrobiło się naprawdę gorąco, osiemnastego lutego dwa tysiące czternastego, na scenie zostali tylko księża i siostry. Gdzieś politycy zniknęli.
Jako Kościół rzymskokatolicki jesteśmy tak malutką wspólnotą, że nikt nas nie podejrzewa o to, że chcemy być pierwsi. Natomiast mamy inną bardzo ważną misję, w której nas nikt nie zastąpi. Jest to misja bycia pomostem czy taką przestrzenią, w której inni się mogą spotkać. Czyli nie my jesteśmy głównym graczem w tym spotkaniu. My jesteśmy tą przestrzenią, w której mogą się spotkać prawosławni patriarchatu moskiewskiego z patriarchatem kijowskim, z kościołem autokefalicznym prawosławnym, grekokatolicy, protestanci, Żydzi. Wszyscy się u nas spotykają. Lubię prawosławnych, bo moi przyjaciele są prawosławni i to jest główny powód mojej miłości do prawosławia.